Artur Szpilka co prawda nie boksuje, ale dużo się wokół niego dzieje. On sam bardzo się udziela. W przeciągu tygodnia teoretycznie rzucił wyzwanie Solisowi, teraz zgłosił swój akces do walki z Tysonem Furym. Powiedz, jak ty się na to zapatrujesz?
No, że na pewno Artur Szpilka jest głodny boksu, no ale właściwie no, Artur znany jest z tego, że właściwie no, jak obejrzy jakąś walkę w telewizji albo coś usłyszy, to od razu chwyta za telefon i dzwoni do Andrzeja Wasilewskiego, że chce z tym zawodnikiem walczyć. Oczywiście to nie jest takie proste, bo są różnego rodzaju układy menedżersko-promotorsko-telewizyjne, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, że Artur Szpilka też nie chciałby walczyć za darmo i też te oczekiwania zapewne nie są aż takie niskie, więc kasa musiałaby się zgadzać. Natomiast jeśli chodzi o Fury, to myślę, że to by była na pewno ciekawa walka i według mnie Fury, tak szczerze mówiąc, to nie potrafi boksować. No, walka z Cunninghamem go w moich oczach trochę obnażyła. Jest duży, silny, natomiast z zawodnikami szybszymi i technicznymi miałby, no, ma problemy. I tutaj Szpila na pewno nie byłby na straconej pozycji, a na pewno w tej walce miałby dużo więcej do zyskania niż do stracenia.
Odlanier Solis, pięściarz genialny, natomiast ostatnio troszkę fizycznie podupadł, troszkę tam dużo chyba hamburgerów, odpoczynku. Widziałbyś tu jakieś szanse dla Artura?
Solis to taki syndrom kubański, no jednak potrafi bardzo dużo, jeśli chodzi o technikę, nie daje sobie zrobić krzywdy. Natomiast kondycyjnie zwykle ostatnio przynajmniej wypada słabo. Walka też na pewno do wygrania, ale w taki bardzo wyrachowany sposób, bo musiałby Szpila boksować i kalkulować jednocześnie, tak jak robił to z McClainem, gdzie po prostu boksował ostrożnie, wygrywając rundę po rundzie. No tutaj jednak no, trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że Solis pomimo tej swojej nadwagi i braku kondycji jest zawodnikiem z szybkimi rękami i jeśli ktoś jest blisko i popełni błąd, to może za niego zapłacić.
Jak w ogóle się zapatrujesz na te kolejne wyzwania, które rzuca Artur? Gdybyś był jego trenerem, menadżerem, wolałbyś, żeby jeszcze poduczył się trochę boksu, potem te wyzwania rzucał, czy już teraz ostro poszedł do przodu?
No, zależy jak ostro. No, Fury na pewno jest w jego zasięgu, Solis też, ale to nie są ci zawodnicy najlepsi na świecie. Natomiast nazwiska znane. No, ja cały czas ciekaw jestem, czy dojdzie do tej dużej walki na rynku polskiej na rynku polskim z Zimnochem, bo No, rok temu, w momencie, kiedy usłyszałem o tej walce, uważałem, że ta walka byłaby ciekawa, ale tak naprawdę niepotrzebna ani Zimnochowi, ani Szpilce, bo za wcześnie. Natomiast no, człowiek tyle nasłuchał się zwykle wyzwisk z jednej i z drugiej strony, że dobrze by było, żeby panowie wyjaśnili sobie to wszystko w ringu.
Podobno ostatnio zmieniłeś trochę zdanie, jeśli chodzi o szacowanie szans Zimnocha i Szpilki.
Tak, no rok temu oceniałem szanse pół na pół, bo Artur na pewno walczy bardziej widowiskowo, jest dynamiczniejszy, natomiast wydawało mi się, że Krzysiek będzie boksował spokojniej i w momencie, kiedy temperament Szpilę poniesie, to może mieć Szpila problem. Natomiast no, okazuje się, że chyba nie do końca taki stoicki spokój zachowuje Zimnoch w każdym momencie, bo mam wrażenie, że z Binkowskim wygrał na punkty po walce, która mi się nie podobała, a którą raczej przewidywałem, że wygra przed czasem. Właśnie dlatego, że te wszystkie teksty, nazwijmy to w ten sposób, ale obraźliwe teksty Binkowskiego gdzieś tam dotarły do Krzyśka i ten się po prostu spiął.
Ale z drugiej strony Zimnoch zna Szpilkę, wiadomo, to są dawne czasy, z czasów amatorskich. Mi się wydaje, że troszkę byłby tutaj bardziej pewny siebie i być może te emocje nie grałyby takiej roli.
No ale to są emocje. To już tyle zostało powiedziane, że żaden, ani jeden, ani drugi nie będzie wchodził do ringu kalkulując, bo jednak są to młodzi zawodnicy.
A raczej walka nie potrwałaby pełnych 10 rund.
Nie sądzę, zdziwiłbym się, bo no dzisiaj, tak jak mówiłem, rok temu uważałem, że szanse są podzielone pół na pół, dzisiaj 75% na Szpilę, 25% na Zimnocha. Natomiast no, tak czy siak albo Zimnoch, albo Szpila trafi Zimnocha, albo wbiegnie Zimnochowi na kontrę. Jedno z dwojga.